Nie mogę się obudzić. Jak wy wstajecie o piątej trzydzieści? Jak wy to robicie? Ci, którzy tak wstajecie. Przypomniałam sobie, że kilka razy w życiu, w zasadzie sporo razy w życiu, pracowałam w takich miejscach, że musiałam wstawać o jakiejś, wiecie, piątej rano. No i da się do tego przyzwyczaić, ale jednak jak się tak na co dzień wstaje siódma trzydzieści, tak jak ja, i nagle trzeba wstać o jakiejś takiej porze bardzo wczesnej, to jest po prostu masakra. Słuchajcie, jest taka pora, że Zurych jest pełen narciarzy, snowboardzistów, a że jest sobota, no to dzisiaj wszyscy jadą. Kurczę, no ja w tym roku chciałam się nauczyć na biegówkach jeździć, ale no widzicie, no taka sytuacja. Hemoglobina, taka sytuacja. <laughs> Dokładnie. Paweł poszedł zdać bagaż, odprowadzę go jeszcze do bramek i przyjechałam tak naprawdę, bo chcę się wybrać dzisiaj na taras widokowy i trochę porobić zdjęcia mm, samolotom. Okej, słuchajcie, z tego co widzę, nie uda mi się dzisiaj na taras dostać, gdyż jest otwarty od godziny dziewiątej do dziewiętnastej, zimą dziesiątej do siedemnastej, a teraz jest zima, więc będzie otwarty przez dwie godziny, więc no nie będę czekać. Także przyjadę sobie innym razem, ale o, tu jest jakiś Swiss sobie stoi. Ja chciałam wam poopowiadać historię przy ładnych widokach, a efekt jest taki, że siedzę tutaj w takim przedsionku, gdzie jest mega zimno. Widzicie? Jest po prostu masakrycznie zimno. Ale nie będę tutaj długo. Yy, chciałam wam tylko opowiedzieć, bo yy, teraz mija rok od czasu, kiedy byłam w Stanach Zjednoczonych. Yy. No i tak trochę wzięło mnie na wspomnienia. Ogólnie fajnie. Zajrzyjcie sobie do tych filmów starych, bo one są całkiem spoko, tak mi się wydaje. No może teraz coś tam bym zrobiła inaczej, ale ogólnie spoko. I e, to, co chciałam wam powiedzieć, to to, że jakieś dwa, trzy tygodnie chyba temu była taka sytuacja, że y, lot Swissa y, właśnie z Zurychu do Los Angeles miał awarię silnika. No i musiał lądować gdzieś w Kanadzie na północy, bardzo pod samym kołem podbiegunowym. I tam w ogóle wielka afera, bo to było bardzo małe lotnisko, które przyjmuje takie malutkie samoloty. Gdzieś tam sprowadzali zastępczy samolot i tak, tak dalej. Więc generalnie awaria na całego. I to był dokładnie ten lot, którym, yy, którym ja leciałam rok temu. Także zastanawiam się, jakby to było, gdyby mi się taka sytuacja przydarzyła. <laughs> Znając mnie, pewnie bym się już modliła i panikowała.
Ale, ale myślę, że to mogło być interesujące. Ja mam takie wrażenie, że to jest trochę tak, że kiedy już jest jakieś tam zagrożenie, to to jest tak abstrakcyjna sytuacja, że po prostu nie dopuszczać tej myśli do siebie. Ja wam na przykład mogę opowiedzieć sytuację, którą mieliśmy bodajże rok temu, lecąc na święta Bożego Narodzenia. Leciliśmy do Berlina, no i z Berlina potem do Szczecina, nieważne. W każdym razie leciliśmy do Berlina, no i nad Lipskiem, kiedy już w zasadzie powinno być maksymalnie pół godziny lotu do końca, pilot mówi, że e, drodzy Państwo, aktualnie nie możemy lądować, czekamy na informacje z wieży e, w Berlinie. Potem powiedzieli, że e, po jakimś czasie, że mm, będziemy mogli lądować, ale mamy problemy hydrauliczne, no i musimy poczekać, aż Berlin się na nas po prostu przygotuje. Wylądowaliśmy no ponad pół godziny, godzinę później, nie pamiętam teraz dokładnie. Stres był i e, w ogóle okazało się, że na pasie już do lądowania mieliśmy w ogóle szerszy pas i dłuższy, a czekały tam też służby typu um, straż pożarna, pogotowie, ponieważ te problemy hydrauliczne były związane z tym, że po prostu może być gorsze hamowanie. Nie wiem, tak jak mówię, to było zbyt abstrakcyjne, żeby w ogóle myśleć, że coś takiego, że coś poważnego mogłoby się stać naprawdę. No i tyle. Dobra, idę stąd, bo mi zimno, idę na jakieś śniadanie. <laughs> Bardzo zimno już. Idziemy na śniadanie? Co chcecie na śniadanie dzisiaj? Okej, spędziłam kilka godzin w domu, musiałam troszeczkę odpocząć po, mm, po poranku, bo nadal, tak jak mówię, jestem chora, poza tym dostałam alergię na własnego kota. Brawo ja. <laughs> I idę się spotkać z Gosią z kanału Fitblogerka. Jeżeli mnie oglądacie jakiś czas, no to wiecie, o kim mówię, a jeżeli nie, to zajrzyjcie na jej kanał albo zajrzyjcie za chwilę, jak się z nią zobaczę. E, Gosia ostatnio nagrała film na temat e, tego, co piszą mężczyźni na jej kanale. Ona ma mniej mężczyzn na kanale, ogólnie ma więcej kobiet, a jak mężczyźni się zjawiają, to piszą jej tak niefajne rzeczy, że po prostu byłam w szoku, no po prostu ja tego nie ogarniam, bo u mnie na kanale jest więcej facetów, to wam już ostatnio mówiłam, za co dziękuję, cieszę się i tak dalej. I mam fajnych, kulturalnych facetów, którzy piszą normalne komentarze, no wiadomo, czasami zdarzy się jakiś człowiek, który mi napisze coś niemiłego, ale ja się tym nie przejmuję, no bo po co? Jeżeli ma taką potrzebę, żeby mi coś napisać, to niech napisze, no kurczę, co ja się będę przejmować, tak? Piszą naprawdę niefajne rzeczy i ogólnie zastanawiam się, z czego to wynika. I wiecie co? Doszłam do wniosku, że to jest po prostu ból pupy niektórych panów. Bo Gosia to jest osoba, która, ym, wiecie, jest bardzo zadowolona ogólnie ze swojego życia, ma fajną pracę, ma wymagającą pracę, do której się mocno przygotowywała, studiowała i tak dalej. Ale chciałam powiedzieć, że po prostu nie, yy, nie podoba mi się takie zachowanie facetów, że wiecie, wchodzą na ten kanał, obejrzą kilka filmów i napiszą, że tak, tak, ty pracujesz w takiej i takiej firmie, ty na pewno dajesz tyłka Szwajcarom i w ogóle stąd masz kasę. No ludzie, serio, po prostu panowie mają ból pupy, bo kobieta może mieć yy, fajną karierę zawodową. To strasznie niefajna sprawa, naprawdę, nie powinniście tak robić. A jakbym ścięła włosy?
A nie zetnę tak krótko, już kiedyś takie miałam. Nie za fajnie, <laughs> jak grzyb. Kto ze mną jest? Ha! <laughs> Gosia, Gosia, zapowiadałam wam już Gosię, że będzie. Idziemy dokąd?
Do Zary teraz.
Tak, bo wiecie, takie babskie spotkanie, tutaj takie małe zakupy. Ej, piękne te koszule.
Boże, mi się taka podoba.
Czekaj, mi się podoba ta w kratę.
Ale to one są nietaliowane, będę wyglądać jak...
Aha, nie, no to by ja też, bo ja mam talię i jak tego nie podkreślę, to wyglądam jak taki ziemniak. W ogóle chciałam wam powiedzieć, że aktualnie znajdujemy się na Bahnhofstrasse. Jest to podobno jedna z najdroższych, o ile nie, nie najdroższa ulica e, Europy, tak?
Tak?
Ponieważ tutaj są e, te wszystkie e, znane sklepy, już pomijając od jakichś Korsów.
Aha, to tam w tamtą stronę wszystko jest.
Tak, tak, w tamtą stronę. Już tam właśnie zaczynać jakichś Korsów, nie Korsów, no to też te wszystkie takie mega drogie zegarki można kupić właśnie tutaj.
A poza tym Chanel, Louis Vuitton, wszystko takie.
Tak, tak, Chanel, tak, tak, zgadza się. Także to wszystko jest tutaj właśnie na, na Bahnhofstrasse. Czekoladowe minionki. Wydaje mi się, że to są czekoladowe i że one ma, są w jakiejś masie z lukru. Tak wygląda, nie? Zobacz. Masa lukrowa chyba.
Ale one, jeśli nie widzicie, tu jest cena.
Tak.
I ta cena mówi, że one kosztują od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu trzech franków, czyli od dwustu do dwustu pięćdziesięciu złotych.
Tak. Słuchajcie, przechodziłyśmy właśnie koło cukierni i zaszalałyśmy trochę, ponieważ kupiłyśmy makaroniki. Obydwie ich nie lubimy. W ogóle to jest hit, naprawdę.
No.
Ale miały tak dziwne smaki. I myślę, że za kilka dni możecie spodziewać się testu na kanale i tam, słuchajcie, będą na przykład makaroniki z wasabi. I, i zobaczycie, czy były pyszne. <laughs> Ja w ogóle też wam coś pokażę, skoro Gosia pokazuje swoim widzom. Co prawda <clears throat> ma więcej kobiet, ale może was też to zainteresuje, żeby waszym kobietom robić prezenty. W Szwajcarii możecie zobaczyć na przykład takie e, second handy, jak widać, second hand, czyli lumpeks, nazwijmy to po imieniu, luksusowy lumpeks. Gdyż to są jakieś, zobaczcie, Louis Vitton, więc no mnie takie rzeczy raczej nie kręcą, ale same interesujące jest to, że w ogóle takie sklepy są. Tym bardziej, że zastanawiam się, jak uważasz, bo ty się znasz na takich rzeczach bardziej niż ja. Jeżeli ktoś kupuje takie luksusowe rzeczy, no bo to są luksusowe rzeczy, tak?
No.
Torebka jakaś za dwa tysiące franków czy coś. Czy on kupi, yy, czy on kupi, <laughs> z, że tak powiem, z drugiego sortu?
Tak.
Tak? Uważasz, że tak?
To znaczy są dwie, to znaczy może, może trzy kategorie, takie główne, na pewno są ludzie też poza tym. Pierwsza, mnie stać na wszystko, wchodzę, kupuję za kilkadziesiąt tysięcy, nieważne ten.
I nieważne czy... Okej.
Druga jest taka, powiedzmy jak już ja, że ja się bardziej orientuję, która torebka się lepiej trzyma na rynku, która tak dalej.
Okej.
I trzecia to są ludzie, którzy po prostu chcą mieć taką torebkę dobrej jakości, czy modną i drogą, ale nie kupią ich, bo jest za droga z pierwszego nowa, więc lepiej kupić tak.
Okay. Mhm. Aha, i wtedy wybieram coś takiego.
I ja bym też sobie kupiła, na przykład bym chciała torebkę Hermesa, też bym wolała tamtą.
No w sumie tak, masz rację, tak.
No i widzicie, tutaj Gosia nas trochę wyedukowała. W ogóle Gosia bardzo dba o to, żebym ja też była modna i mi kupiła w prezencie <laughs> na Boże Narodzenie, tak?
Tak.
Takiego o, pokażę wam. To jest e, od Karla Lagerfelda ten. No, breloczek, tak. I tu jest koteł. Okej, jesteśmy już na naszej obiadokolacji tak naprawdę.
Tak.
Zostawiła dzisiaj Fabiana bez obiadu?
Zrobić sobie.
<laughs> Najlepiej. <laughs> Tak, więc jesteśmy w Tiffins. Ja tutaj byłam już raz, było smacznie, było fajnie. Także myślę, że dzisiaj też będzie. Zamówiłyśmy fajne, ciekawe rzeczy, zaraz wam pokażemy. Tak. Słuchajcie, pachnie pięknie. Nie wiem, zaraz przetestuję, spróbuję.
Ładnie pachnie. Ale pachnie takim trochę
Mmm, gorące. Gorące.
curry. Nie?
Pachnie trochę curry, no. Proszę bardzo.
A moje już zjedzone to.
Dobrze. To już zjedzone. Ja mam jedno też pogryzione, ale nie, ogólnie naprawdę spoko.
Spoko, no.
Okej, okay, przyszło nasze danie główne. Słuchajcie, mój kurczak pływa w czymś, jak widzicie. Mm-hmm. Zaraz sprawdzimy, czy to będzie dobre. A Gosia ma, co ty masz?
Makaron ryżowy z krewetkami.
Makaron ryżowy z krewetkami. Wygląda dobrze. Bez mojej twarzy, ale najważniejsze widzicie. W co wbijam widelec. To, to smakuje jak pączek.
Tak?
Pączek z cytrynowym sosem. Tylko kurczak w pączku, no kurde. Słuchajcie, na tym kończymy jedzenie. Ja i Gosia. Z przykrością stwierdzam, że kiedy byłam tutaj pierwszy raz, bo jedzenie było pyszne. Teraz po prostu mi to nie smakuje i to po prostu jest niedobre. No kurde, jest po prostu niedobre. I ten sos smakuje bardzo źle. Wszystkie owoce są z puchy. To jest liczi z puszki, które w ogóle wygląda jak martwy owoc morza. No nie jest, naprawdę, to jest po prostu bardzo niesmaczne. I ja się boję, że ja się tym struję, dlatego nie będę tego jeść więcej. Z ogromnym smutkiem stwierdzam, że było to moje ostatnie wyjście do Tiffins. Drugie i ostatnie, bo no słabo, słabo dzisiaj. A teraz idziemy już e, na spacer jeszcze i mm, myślę, że się pożegnam z wami. Także jak się wam film podobał, jak chcecie częściej widzieć Gosię w filmach, to zostawcie kciuka w górę i tam takie, takie. Do zobaczenia! Pa!